A witam serdecznie na kanale Picasso. Dzisiaj takie mała, mała teoryjka odnośnie jakie są różnice między polskim serwerem testowym a międzynarodowym testowym. Po pierwsze, testowy międzynarodowy jest wcześniej, bo tutaj w tym momencie o godzinie 10 już się kończy ten testowy, i już na przykład ja nie mogę zdobyć serc, tutaj już jest chyba raczej podsumowanie. Nie wiem, czy dostałem nagrody. Sprawdźmy, czy coś tutaj dostałem, a tutaj nie będzie. <laughs> Konto i na przykład moje przedmioty, no tam nic nie dostałem, dobra, nieważne w tym momencie. Mianowicie o co chodzi? O to chodzi, że jak widzicie, tu w miarę płynnie chodzi ten testowy, nie ma za bardzo lagów. Ja tutaj, mimo że mam VIP-a, przed chwilą sobie go wykupiłem, ale no to jest małe, małe miki. Chodzi o to, że po prostu widzicie, w miarę to fajnie chodzi, nie laguje. Owszem, są tu jakieś lekkie przeskoki, ale no trzeba zrozumieć, że to jest testowy, prawda? Tam niektóre nazwy są pozmieniane, nie wchodzą. Ha, mi tu przeskakuje, bo mi od razu tłumaczy, wiecie, i z tego względu to mi przeskakuje, ale gdybym wyłączył tłumaczenie, to pewnie by mi nie przeskakiwało, ale zobaczcie, że w miarę płynnie chodzi, bez problemu można sobie pograć, prawda? A druga sprawa, że na testowym międzynarodowym od razu ma się 20 tysięcy kuponów i 20 milionów, także można od razu sobie potestować, różne rzeczy sobie pokupować i tak dalej. Różne przedmioty też można otrzymać, prawda? Tutaj jeżeli chodzi o cele, no to jak widzicie, cele są wykonalne bardzo dla początkujących, zwłaszcza jak coś musimy z czarnego rynku, prawda, użyć na koniu. Rzeczy z czarnego rynku zazwyczaj najtańsze kosztują około tam 40, 45 chyba lira kosztuje, czy coś w tym rodzaju, a wygrywamy 20, więc naprawdę nam się opłaca, to jak nie wiem. No ale zobaczmy, czekajcie, bo to czy jeszcze sprawdzę, jaki to jest ten właśnie.
Dobra, czarny rynek. Wyłączmy. A czyli Filotesa trzeba by użyć. A to 60, no. Także no, no najtańszy jest Filotes, nie? Także 60 kuponów trzeba użyć, żeby zyskać 20. Także naprawdę bardzo opłacalne są te zadania, niektóre. Ale no mniejsza z tym. Zobaczmy sobie tutaj tego. No chodzi bardzo fajnie, nie? A teraz zobaczmy, a jeszcze mamy tego boskiego, prawda? No to sobie też go tam walniemy. Dostanie coś czy nie? Nie, słabo. <laughs> Przecież jakby miał dostać, to by kurczę normalnie go na kopyta bolały, nie? No i tutaj sobie możemy to jakoś sobie tam robić. Widzicie, chodzi szybciutko, fajnie i przyjemnie, prawda? Wchodzimy na promocyjkę, też wszystko elegancko, przyjemnie. I teraz tak, tutaj ponieważ jest zawias, ja wam szybciutko powiem odnośnie tych serc, co ja przyuważyłem, a mianowicie tutaj macie w tym momencie restarty, prawda? I nie jest tak, że po prostu jak było wcześniej, że szukacie po restarcie jednego tam UFA, tylko szukacie 4 UFA, także one wam 4 przychodzą, tak jak tutaj. Chyba że nie bierzecie udziału w wielkim wyzwaniu wcześniej, no to dostaniecie chyba jedno UFO i do widzenia. A tak normalnie to dostaniecie 4 UFA, jak tam się napełnią tymi podkowami, prawda? Jak będziecie robić te zadania. I co jeszcze jest? Na międzynarodowym testerze tutaj już się kończy promocja, a <laughs> na testerze polskim mianowicie się zaczęła dopiero niedawno, chyba 2 dni temu, tu się kończy, tu się zaczyna dopiero. I co? I tutaj mamy dopiero podkowy, prawda? Zdobywanie podków, no obudź konie, tam różne pierdoły, sklep, czaprak, kup. No to widzicie, te wszystkie zadania nie są za darmo, prawda? I niestety trzeba to wziąć pod uwagę, że tutaj albo pieniążki, albo coś się tam zawsze wydaje, ale to są jeszcze spokojnie takie zadania, które można wykonać. Nie ma to nic do wiernego gracza, tam nie ma co porównywać nawet do tych kuponów wiernego gracza, czy też innych dodatków, czyli naszych kochanych KNK. No dobra, będzie tam za 500 i już, ok. Dałem i teraz chcę sprawdzić po prostu, czy od razu będę mógł sobie cofnąć.
Czy od razu będę mógł cofnąć sobie tego konika z tej aukcji? Czy też nie? Nagroda wzięta. Widzicie, można drugą nagrodę zrobić i to jest w miarę przyjęte. Jak już jest, to wycofujemy, prawda? I wcale nie musimy tego konika sprzedawać, prawda? A chyba że ktoś w międzyczasie nam kliknie. No dobrze, no i tutaj no. Co mnie tutaj pierwsza sprawa, jaka jest różnica? A mianowicie jest taka, że nie od razu dostajemy te 20 tysięcy, tylko na początku dostajemy bardzo skromną ilość pieniędzy. Ponieważ ja mam dużo kij zazwyczaj, no to mnie tutaj już nie dodają tych kij, ale tutaj kuponów ostatnio miałem tylko 10 tysięcy, czy tam 11 tysięcy. Ale nieraz jest tak, że mam i zero, prawda? I zaczynasz po prostu tak jak na przykład w tych kochanych naszych labiryntach. Nie robiłem później żadnego programu z tych labiryntów, z tego względu, że zawiasy były tak wielkie, że po prostu nie dało się nic zrobić. Tutaj zobaczcie, że w pewnych momentach są też takie lagi, że głowa boli. O. Przechodzenie z konia na konia, widzicie, laguje za każdym razem praktycznie. A już nie chcę mówić, że po prostu jak tu obrabiać na przykład. A robiłem challenge, tak, no zobaczcie, wchodzę na konia. I czekam, i czekam, i czekam. To jest następna sprawa, czym się różni po prostu. No, zobaczcie, jakie są lagi. Nie da się po prostu grać. Nie da się po prostu grać. I co miałem mówić? No i to jest jedna z takich różnic, prawda, międzynarodowym a naszym polskim serwerem. Zobaczcie, puszczam na zawody. <laughs> Jak ja bym miał puszczać, blupować tutaj konia, to ja z godzinę to blupuję konia. No naprawdę, godzinę blupuję konia jak nic. Zobaczcie, jakie lagi są. To idzie normalnie się potem. No i oni się później dziwią, że ludzie narzekają na grę, że odchodzą z gry. No ale dobra, no zabierają nam coś, a nie dają nic w zamian. Zobaczcie, no przecież to są takie lagi, że głowa boli. Owszem, to jest testowy, ale pokazałem wam tamten testowy i ten testowy, prawda? Tutaj jesteśmy na etapie wielkich wyzwań i tutaj robimy te zadania, prawda? A te zadania, no dobra, mam, no to okej. A te zadania robimy, to obudź 5 koni, to jeszcze tutaj niebieskie owijki.
Słuchajcie, tutaj to jeszcze da się po prostu pozastępować jakieś tam przedmioty, walniemy, prawda, i już strzała Artemidy. Albo jeszcze poprosić o zadanie, prawda, kogoś, nie? No to... A, dobra, tu weźmiemy, poprosimy. Zobaczymy, czy da się cofnąć przy okazji. Da się cofnąć. Bo można anulować i wtedy jest ok. Ale co? A można później. Dobra, można jeszcze raz. Dobra. Ale zobaczcie, no to jest, lagi są wszędzie, wszędzie. Można wcześniej po prostu sobie a tutaj robić sobie to zadanie. A co to tak w ogóle za... A, niebieskie owijki. No, ja mam akurat owijki, ale dobra, niech będzie, niech ktoś sobie zrobi zadanie, prawda? Bo tutaj no jest makabra, po prostu cokolwiek jakiś challenge robi czy coś, to nie idzie z tego względu, że idzie się załamać. Przy po prostu, no wchodzi teraz na konia, no. Zobaczcie. Przecież to jest nieporównywalne. No człowiek się tylko stresuje, tylko wkurza. No, przecież gra ma przynosić nam wszystkim po prostu przyjemność, tak? Tutaj trzeba pamiętać, żeby sobie odpowiednio dostosować, prawda, tutaj to łajno, bo widzicie, tutaj już nam 10 kuponów przy tym i możemy wtedy sobie od razu startować dalej, tak? No to te wszystkie rzeczy już wiecie, prawda? No to co ja wam będę tłumaczył. Ale między innymi po prostu patrzcie, jak to laguje. Po prostu nie idzie. To jest godzina ranna. Nie wierzę, że jest duże obłożenie. No nie idzie grać. Po prostu nie idzie grać. Ja już nie wiem, bo ja mam automatycznie czyszczony komputer dziennie i nie wierzę, żeby jakieś tutaj ciasteczka mi zawalały czy coś w tym rodzaju. A po prostu nie idzie grać. To jest jedna wielka granda, moim zdaniem. No bo dobra, no ale okej. Załóżmy to, że tak chodzi testowy. Tutaj mamy te zadania, prawda, i tak dalej. Oprócz tego, czym się różni? Jeszcze różni się tym, że nie wszystkie rzeczy są też wrzucane, ale to na przykład były na międzynarodowym, było można sprawdzić sobie ten pył, prawda? A na polskim serwerze nie było można, nie dali tej opcji na przykład i nie było można sobie sprawdzić, jak ten pył działa, prawda? No tutaj, no niestety będziemy musieli Albo, a dobra, anulujemy to i damy mu te. Nie chce mi się po prostu tego robić, nie? A, dawaj te owiki, tą strzałę, masz strzałę. I już. Zobaczcie, jak to kurczę muli. No i tutaj oczywiście nikogo nie będzie, ale no zobaczmy, no dla porównania sprawdźmy po prostu, ile jest osób na tym testowym. I jestem sam. Jestem po prostu jedna osoba połączona. Jestem sam i zobaczcie, i takie lagi. Nikt mi nie powie, że to jest po prostu obłożenie systemu i to, że laguje, to jest wina multikont czy coś w tym rodzaju. To jest po prostu lanie w banie. Lanie w banie very hard. Przykład, w moim ojku jest bardzo dużo, dużo boksów do naprawienia, prawda? Mam 99%. Zaraz mi, kurczę, będą się niszczyć na zerówki i będzie mi wykwaterowywać. Gdzieś około 1000 mam takich rzeczy do zrobienia. I zobaczcie, kurczę, ile ja muszę czekać, żeby mi naprawiło, kurczę, naprawiło mi te boksy. Przecież to powinno być kliknięcie i powinno naprawić od razu. A ja muszę czekać. I jak ja mam ojek, gdzie ja mam 20 tysięcy boksów, to wyobraźcie sobie, ile czasu ja muszę po prostu poświęcić, żeby naprawić te boksy. Przecież to idzie się załamać normalnie. No idzie się załamać, zobaczcie, kurczę, no i tak dalej. To jest normalny serwer, to ja nie mówię o testowym. A czasem potrafi tak stać z tymi boksami tak około minuty, także nie mam pojęcia. Jak wiecie, o co chodzi, to dajcie mi znać, bo po prostu ja nie widzę sensu dalszej gry, jak to będzie tak lagować. Nie wiem, czy ja muszę zmienić parametry gry, czy co, czy jak, bo to jest normalnie śmieszne. No. Tak samo jak było z łąkami. Ja wam tutaj pokażę, dlaczego ja mam tutaj powiedzmy jedną łąkę tylko, bo ja mam tych łąk od cholery, widzicie, pełno. Tylko że przy zmianie łąk, prawda, jak ja sobie tam wrzucałem tam parę set tych łąk, to ja po prostu traciłem tak dużo czasu, że głowa boli. A zauważyłem, że wystarczy jedną łąkę zmieniać, bo teraz wam pokażę parametry. Tutaj ojka.
I gdzie są łąki? I łąki mam 49% z jedną łąką. Wyobraźcie sobie, 49%. To jak ja mam tysiące łąk wymieniać, to ja wolę jedną łąkę i te 50% mi wystarczy. Powiem szczerze, 50% z łąk mi wystarczy, wystarczy jedna łąka i mam 50%. A tak to bym musiał tysiące łąk ciągle zmieniać. Zobaczcie, ile ja mam tutaj tych łąk. I tutaj mam 14 tych 14 tutaj pozycji, prawda, zakładek. To jest makabrycznie dużo. Weźcie sobie codziennie, czy tam co trzeci dzień zmieniajcie. A to przy takich lagach, jak jest tutaj. Po prostu z tego, że po prostu nie mogłem tego wszystkiego obrobić, no to wymyśliłem sobie tak, że 50% tych łąk mi wystarczy i wystarczy jedną łąkę co drugi dzień zmieniać i te 50 się utrzymuje cały czas. No i z tego powodu. No, zobaczmy sobie, jak tutaj, jak widzieliście na międzynarodowym te okruszki, no to za te okruszki po prostu mogłem sobie zrobić tego konika. Zobaczmy, jak tu złote runy nam pójdą. A czy szybciej, czy też po prostu będzie, po pierwsze to zobaczymy, czy będzie lagować, nie? No, następny weźmiemy. Tam poszło nam 9000, tak? 9 9000 chyba na te, żeby napełnić tutaj ten wskaźnik. Zobaczmy, jak tutaj nam idzie. Dla porównania, prawda? I tyle. No i jakoś to w miarę idzie. Nawet tak nie ma przycięć za dużych. Co mnie cieszy, no bo wiecie, bo tutaj zrobienie na testowym challenge'u tego poprzedniego, że aha, i jeszcze co różnica na przykład w labiryncie, co była, co w ogóle to już było przegięcie, no to była taka, że w labiryncie nie było można dostać tych wcześniejszych przekąsek, prawda? Tylko można było Tylko nawet tych wyzwań Tytana nie było. 2 dni przed końcem po prostu dali te przekąski. 2 dni, rozumiecie? 2 dni. Co na międzynarodowym <laughs> miałem od samego początku przekąski, prawda, i tak dalej. O to możecie sobie porównać tam, prawda, w filmach, prawda, z tych wcześniejszych, z labiryntu po prostu polskiego i labiryntu międzynarodowego. No to powiem wam tak, no przekąski dać na ostatnie 2 dni, no to był śmiech na sali po prostu i nie chciało się w ogóle już grać, tam nic zrobić. Ja tam wam mówiłem, że wam zrobię film odnośnie gdzie są jakie CR-y, ale po prostu się nie dało. Nie dało się tam nic robić na polskim testowym. Raz, że nie było przekąsek i musiałbym cały czas siedzieć przy tym testowym normalnie, tak jak w normalnej grze. A dwa, że tak lagowało, że cokolwiek zrobić, to naprawdę była makabra. No tutaj, a tutaj z tego co widzę troszkę lepiej idzie, ale przyznawalność tych ani jednego, ani nawet trójek za dużo nie łapę. A to jest nie do pomyślenia po prostu, jak bardzo przyznawalność spadła. O, czaprak jeszcze. Ojej, ojej. Tak. Ale powiem wam, że mniej tutaj wydałem, bo na międzynarodowym więcej tego pyłu jednak mi poszło. Znaczy się więcej z tym pyłem. Ale czy tak czy inaczej po prostu boskiego mam z pyłu, a nie z no bo teraz już powinno być. Tak jest, mogę sobie go wziąć. Czyli przyznawalność jest tak słaba, że dopiero z pyłu możecie cokolwiek dostać tego boskiego. Mnie na tego boskiego poszło, znaczy się 5000 tych kuponów. To jest na stare 50 kuponów. No to bardzo, bardzo opłacalny jest ten boski. A zwłaszcza, że nic nie daje, prawda? No ale no dobra, no zobaczmy teraz, porównajmy sobie teraz, bo jak mam wydać 50 czy tam 90 starych kuponów na boskiego, to za przeproszeniem. O jest, no niemożliwe. Aha, to się pojawia zamiast jakiegoś tam.
Upominku. Niemożliwe. No jest. Ile wydałem? Coś 800 kuponów gdzieś około. No to też sporo. Ale udało się przynajmniej w Złotym Runie coś dźwignąć. No, na międzynarodówce, no rzeczywiście to jest to. Tutaj przez dłuższy czas nie grałem, także jestem troszkę w odległych. Tutaj ile można będzie, to 2900 tych punktów, prawda? I tutaj żegnamy się z testowym międzynarodowym, wchodzimy po prostu na testowy polski, gdzie czeka mnie męka po prostu z tego względu, że jakiekolwiek rzeczy robić na testowym polskim, to trzeba mieć dobre samozaparcie i nerwy na wodzy. No nic, dziękuję Wam bardzo, do usłyszenia, do następnego odcinka.